No proszę Państwa, mamy 27 września. Inżynier Soczek, Andrzej Soczek.
Witam. Soczek. Gorąco jest. Dużo trzeba pić.
Gorąco jest. Jesteśmy w Hiszpanii. Spróbuję Wam pokazać, gdzie T-Mobile łapie zasięg. Niestety na dole tutaj trochę inżynierowi coś tam łapie, a reszcie nie. O, proszę. Tam jakieś kaperki, takie 14, 15, nie wiem.
5 sztuk, 15.
5 sztuk, 15 czy coś. No, to takie pierdoły. No sumów nie ma, no sumów nie ma. Kapry się nie liczą, prawie że. Takie 15, 15 kilo.
Generalnie wszystkie wędki na suma, jedna tam na karpia, no.
Tak.
Jedna, dwie czasami wezmę.
No chcemy suma, no nie ma, no po prostu nie ma. Kilka dni tutaj jesteśmy, nie ma. Pokażę wam widoki z samej góry. Chodzę tam codziennie, góra Synaj. Będę musiał przyspieszyć, bo to parę metrów jest.
Będzie sum!
Tak, będzie sum. Ojej. Cyk. Teraz wam pokażę, żeby można było skorzystać z telefonu, co trzeba tu zrobić. Jakaś ścieżka. Jakichś aborygenów chyba, bo tu nikogo nie ma. No, tu już powinniśmy mieć zasięg telefoniczny.
Może. O, zobaczcie, jak Ebro wygląda. To wszystko, co widać po lewej, prawej stronie, takie jasne, to normalnie jest woda. Mówią tu miejscowi, że takiego niskiego stanu dawno nie widzieli. Powiem wam, rano są tysiące spławów. Tysiące. Karpie się rzucają jedno na drugim. Nawet sumy widzieliśmy w całości. Podejrzewamy, że te sumy mają tak skomasowane jedzenie w jednym punkcie, że nam po prostu nie biorą. Zobaczcie, to wszystko od tych krzaczków, tam gdzie ci ludzie, o, to wszystko normalnie jest woda. Zobaczcie, to jest kawał drogi. Jak tu jest zalane w 100%, to naprawdę jest masa wody. Masę. Masę wody. Ta rzeka się tak plącze jak wąż. To nie jest tak jak Wisła, że w miarę jest prosta i tak dalej. To strasznie pokręcona. Zobaczcie. Diabli wiedzą. Ta rzeka chyba tam są też jakieś góry. Tam gdzieś za tą górą, no tam się plącze. Tam, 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 w lewo i między tymi górami tak lewo, prawo się wije. Tutaj jest pierwsza baza. Tu trzeba dołem zejść do Andrzeja. No nie wiem ile to metrów, parę metrów jest. O, tam jest Andrzej, a my jesteśmy całkiem jeszcze niżej. Oczywiście namioty na noc zdejmujemy, bo tutaj nie wolno biwakować. Dbamy o to, żeby wszystko było lega artis. Tam jakieś słupy wysokiego napięcia. Coś tam, coś tam. No jest tu pięknie, wam powiem, jest tu pięknie. Teraz jest akurat pochmurno, może nie do końca wszystko widać. Widoki są kapitalne, ale niestety sumów nie ma. Dobra, będziemy kończyć, bo muszę zadzwonić. Są osoby, które czekają na jakieś tam telefony. I sam mam ochotę zadzwonić. No, trzymajcie się, pa pa.